Progracz i witam was wszystkich w pierwszym odcinku z nowej serii Clash of Clans. Yy, Znaczy, mm, to nie będzie taka seria, to będę nagrywał z tego, jak po prostu, nie wiem, czy mi się nie będzie chciało grać w G T A i tak dalej. Czy na przykład zepsuje mi się i nie będę mógł yy, zrobić tego. Napisałem, że dzisiaj będzie real life, ale niestety G T A odmówiło mi posłuszeństwa, więc pomyślałem, że... Mm, że, że nagram Clash of Clans. Nie grałem nigdy w tą, znaczy kiedyś tam grałem, ale bardzo mało, więc nie śmiejcie się. Będziemy prowadzić taką luźną serię bez spiny, że jakieś na przykład odcinki co trzy dni, cztery dni. Nie, będę wrzucał, jak będę chciał. Na samym starcie zostawcie łapeczkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. No i wpadajcie do mm, mojego serdecznego przyjaciela, mm, Quetza. Mm, Na razie jest taki problem, że nie da się go wyszukać, dlatego wpiszcie Quetz, kl-, e, spacja Clash of Clans, e, Polska i tam powinno wam wyskoczyć. Jeśli nie, to po prostu wejdźcie w opis i tam skopiujcie sobie link i będziecie mogli obejrzeć. Zostawcie u niego łapkę w górę, subskrybujcie go, mm, komentujcie jego filmiki, mm, bo jak na początkującego youtubera, który zaczął bardzo niedawno, już ma ponad trzysta wyświetleń w trzech filmikach, więc bardzo fajnie. Mam nadzieję, że i my kiedyś się dobijemy do takiej liczby, ale to wszystko w swoim czasie, więc zacznijmy już. Każą mi tutaj kliknąć shop, canon. No i tak. O, te samouczki to szybko przejdę, bo początki to grałem, ale nie aż tak, że nie wiem, jakimś mistrzem byłem w to. Tylko tu szybko, o, jakiś atak jest. Okej. Nie wiem, czy dobrze to rozłożyłem. O, są. Hmm. Excellent. Eee, sorry, że jakby było mnie słabo słychać, ponieważ e, nagrywam oczywiście na telefonie, więc nie jest to jakaś e, super e, rzecz do nagrywania. I pewnie będzie czasem mnie przerywać, ale no, do tego się przyzwyczaiłem, gdy nagrywałem na momencie.
Więc tutaj już wchodzimy znowu w shop, co znowu kupujemy jakieś tu eliksiry. O. Zabawy z tymi samouczkami jest mega dużo, ale już rozbudowuje się w ogóle moja wioska. Będę nagrywał też z podobnej gry, jeśli będziecie chcieli, gdzie. Mm. Na razie wam tylko powiem, że będziemy burmistrzami, no w sensie w hashtagu burmistrzami wioski. No i ten, i... No i będziemy rozbudowywać wioskę, przeznaczać pieniądze, na przykład, no nie wiem, na... Na, na, na... Yy. A już nie mam. Jack mi pokonało. Excellent. Dobra, tu już jest. Okej. Wracam do domu. Znaczy chyba raczej do mojej wioski, ale okej. My name is Roklacz. Robimy. No to już chyba będzie koniec. Tu samouczka już niedługo. Finish now. No i proszę bardzo. O, teraz mam tu wejść. Nawet nie wiem po co. Mm. Okej. Dobra, dobra tam. Kanon. Ile mam? Upgrade. Upgrade'uję kanona. pięć. Nie będę na razie wydawał tych, tych sz-, szmaragdów, ponieważ to się po prostu dla mnie nie opłaca. Um, nie stać mnie. Upgrade. To już muszę upgrade'ować. No i pewnie piętnaście minut, bo tak wejdę w atak. A nie. To sorry, jakby dla mnie naprawdę, bo ja jeszcze troszkę się do tego nie przyzwyczaiłem i na pewno nie przyzwyczaję się w najbliższym czasie, ale wszystko będzie dobrze. Mm. Builder, dobra, to to już mogę. O, fajnie. E, tutaj to wiecie, nie zwracajcie na to uwagi.
For you. Dobra, to nieważne, to o dziesięć, ok. Co, no to na razie nie. Mm. Co tu jest? To mnie bardzo interesuje, ale news i a, to jakieś eventy, to nie, to na razie w eventy dziękuję bardzo. Um, szkoda, że nie mogę atakować, ale no jeszcze trochę. Um, no zaraz trzeci level. O matko, ale to szybko leci, to już sześć minut nagrania. Defense, wall. Mm. Mury, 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 mury. Na razie bym mogę zrobić tak, tak, tak. Trochę mało mam hajsu, dlatego tu tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, no na razie mega dużo wyda wydałem na ten mur, ale o, przynajmniej tu będzie jakoś chroniony. Może jakimś mistrzem to nie jestem w tą grę, nie wiem, czy nie, nie dobrze zrobiłem, czy nie, ale hmm, jeśli chodzi o to, boosty, nie, nie. No jakieś tu takie coś, armii. A, to chyba trzeba mieć, a. Raz, dwa. Okej. Okay. Nie to. A tak, no. Payback. Atak. Przeprowadzimy atak. Teraz tak. Trzy tutaj. Okej. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Ale tutaj ta armata rozwalona. Osą. Pięknie. Jest. Perfekt. Return home. Wracamy do wioski. Ach.
Oczywiście collect, upgrade, up, zupgrade'uję to już na pewno. O, mam level drugi, to bardzo fajnie. Mm. Magic items. Na razie nic tu nie mam, więc na tyle skończymy. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i pamiętajcie, yy, każdy to dotrwał do tego momentu pisze hashtag Clash of Clans i wtedy przypnę serduszko. Pamiętajcie, wpadajcie do Quetza, li, link, znaczy nie, nazwa w opisie, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, no i nara.